Skandal z udziałem Malgorzaty Ohme, sprawa się policja, tak tłumaczy się celebrytka. Malgorzata Ohme to popularna telewizyjna prezenterka, która widzowie moga zobaczyć m. In w Dzien dobry T V N. Poranne pasmo prowadzi ona z Filipem Chajzerem. Występy duetu na antenie T V N wzbudzają skrajne emocje, a ich wpadki w programie na zywo są szeroko komentowane przez internautów. Ohme niejednokrotnie stawała w obronie ekranowego partnera, ostatnio podzieliła się z innymi swoja teoria na temat hejtu na Chajzera. Teraz prowadząca D D T V N sama znalazła się w tarapatach. Malgorzata Ohme może ponieść konsekwencje nieodpowiedzialnego zachowania za kierownica. Gdy sprawa trafiła już na policję. Celebrytka skomentowała sprawę w oświadczeniu, które opublikowała na Instagramie. Nagrywanie podczas prowadzenia samochodu to zachowanie, za które grozi pięćset złotowy mandat oraz dwanaście punktów karnych. Co więcej, może się ono skończyć tragicznie, w ostatnim czasie zarówno polskie, jak i światowe media informowały o przejechaniu psa przez streamerkę, która zamiast na drogę, patrzyła w ekran telefonu. Od pewnego czasu z niebezpiecznymi zachowaniami celebrytów za kierownicę walczy Viola Velpudi, czyli niewyparzona pudernica. Ostatnio zgłosiła ona na policję wybryk Grażyny Szapołowskiej, która skupiała się na ekranie telefonu podczas prowadzenia auta. Następnie wzięła na tapet Malgorzatę Ohme. Nagranie, które prowadząca D D T V N usunęła już z sieci, przedstawiało ja podczas prowadzenia auta. Ohme nagrywała swoją drogę do studia. W jednej ręce trzymała telefon, zaś na jej kolanach leżał pies. Po tym, jak nagranie zostało udostępnione przez niewyparzona pudernicę, zniknęło ono z instagramowego profilu Malgorzaty Ohme. Widzę, że widziałaś moje oznaczenie i skasowałaś nagranie. Za późno, tak jak mogłoby być za późno przy nagłym hamowaniu, napisała blogerka i zaznaczyła, jakie konsekwencje mogło mieć takie zachowanie za kierownica daje ci szansę na przyjęcie kary i publiczne przeprosiny, zwróciła się do prezenterki D D T V N. Malgorzata Ohme opublikowała na Instagramie oświadczenie, w którym przeprosiła za swoje zachowanie. Bardzo wam dziękuję za wszystkie komentarze i uwagi. Rzeczywiście, moje zachowanie było absolutnie niebezpieczne. Nie zdawałam sobie z tego sprawy. Nigdy w życiu nie narazilabym mojego ukochanego psa na niebezpieczeństwo. Ale macie rację. Bardzo was przepraszam. Zupełnie nie jest to zachowanie, które powinno być naśladowane.
Każdy z nas popełnia błędy. Moja Zuzu musi się nauczyć jeździć w transporterze. Nie wolno nagrywać podczas jazdy, nawet jeśli się stoi na światlach. Bardzo was przepraszam i dziękuję, że dbacie o bezpieczeństwo na drogach, mówiła. Jak poinformowała niewyparzona pudernica, powiadomila ona policję o popełnieniu wykroczenia przez Malgorzatę Ohme. Blogerka pokazała na Instagramie treść zawiadomienia, które trafiło do służb.